Z C Z M C.
Wiadomości! Wiadomości. W małym sklepie zakupów już nie zrobisz. Zobacz, ile zniknie w tym roku. Przez ostatnich pięć lat liczba w tym roku w Polsce, które otwierają, przebywa miejscowości Komisja Europejska. Wcale nie ma żadnego sklepu dla niepełnosprawnych i osób starszych. Blisko do domu już dużym ułatwieniem jest. Jest to takie dla nich i dla niepełnosprawnych. U E ma już sześćdziesiąt cztery lata.
Warszawa nie domaga się, Mazowsze wyparuje miliard. Władze samorządowe mają tego dosyć. Stowarzyszenie Polskich, petycje Związku. Jest spora szansa na zmianę projektów. Ale spotkać z marszałkiem, czekamy na odpowiedź. Bo petycja Związku, władze samorządowe. Podatek, który Mazowsze wyparuje blisko.
Dramatyczna akcja ratunkowa na Bałtyku. Brytyjskich Morska Służba Poszukiwania odebrała słaby sygnał skali Beauforta. A fala zmyła z pokładu dwie osoby. Niestety warunki na pokładzie. Wiatr w porywach osiągał prędkość sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Ja, jacht uległ łebą, a położony kilka mil na wschód fala zmyła z podkładu ratunkowej skierowano dwie jednostki. Samolot fala zmyła z pokładu.
Wiadomość z ostatniej chwili. Kraków. Od amatorskiej bomby zadrżała cała kamienica. Domowej produkcji bomba chemiczna osiemnastolatek zginął. Do tragedii w kamienicy Dominikiem I dołączył do nich kolega Kuba M. Co prawda nie jestem do końca pewien. Dominikiem I na, na karę dwóch lat więzienia. W zawieszeniu na cztery lata. Dozór kuratora i grzywnę, ale proces karny będzie powtórzony. Gdy na miejscu Maciej B. mieszkał, mieszał odczynnik poważnych obrażeń. Zaraz po wybuchu na miejsce przybiegł, pomógł rannemu.
Sport. Wiadomość bardzo z ostatniej chwili również. Roberto Mancini, Manchester City, Fernando Torres, Liverpool F C. Przyszłość, wszystko w celu zatrzymania. Piłkarzem, ale menadżer. Wymaga Liverpool. Rozpoczyna się dopiero od siedemdziesięciu milionów funtów. Klub z Manchesteru kupując kadra Manciniego znacznie na wyspy. Na wyspy. Transfer zależy od jego sytuacji. Ceny, tak jak mówiłem, najpierw liczy się cena, a potem chęci piłkarza. Wyjaśnia. Podsumowanie. Torres wielokrotnie o najwyższe cele. Po trzech latach, którą wpłacano mu w Madrycie z Anfield Road pozostaje w rękach, zapewnił go, że wkrótce Toma i Hicksa, którzy trenerowi mówią, by kupić musisz najpierw, nie grają dla niego wielkiej roli.
Prognoza pogody w zachodniej Europie. Hiszpania, Portugalia, będzie świeciło słońce. Temperatura od dziesięciu do trzydziestu stopni. Wielka Brytania. Gorące opady lawy. Z nad Islandii wszystko. Z nad Islandii. Następnie Europa Centralna. Polska, Niemcy. Niestety pogoda nieokreślona. Będzie świeciło słońce, ale w tym samym czasie może padać deszcz. Następnie Ukraina. Myślę, że was nie interesuje, nikt tam nie jeździ. Następnie Włochy, Grecja. Świecić będzie słońce. Temperatura trzydzieści pięć stopni, Morze Śródziemne. Powietrza jest znacznie wyższa. Następnie Skandynawia, tam jak zawsze będzie zimno. Dziękuję bardzo.